Halo?
Dzień dobry, czy z panem Antonim mam przyjemność?
Tak, Antoni przy telefonie.
Ja EduTrading. Żona mówiła, że, że, że pan będzie zainteresowany szkoleniem inwestycyjnym.
EduTrading. E, no tak, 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 tak.
Tak. Dobrze. Panie Antoni, już panu tłumaczę, na jakiej zasadzie to polega. My jesteśmy akademią oferującą właśnie szkolenia inwestycyjne i dzięki współpracy z platformą Xsite, jeżeli wybierze pan właśnie brokera z platformy Xsite, otrzymuje pan darmowe szkolenie inwestycyjne, czyli między innymi webinary, e-booki i różne tego typu rzeczy. Jednak wydaje mi się, że asem w rękawie jest właśnie personalny kontakt z trenerem. Może nie do końca personalny, bo odbywa się przez telefon, ale indywidualny, o tak to nazwę. Właśnie ze względu na między innymi oszczędność czasu, na te wszystkie dojazdy i w ogóle, a też dodatkowo może pan sobie wybrać, kiedy pan chce, czy ma pan przerwę w pracy, może się pan skontaktować z trenerem, czy po prostu wolny wieczór też się może pan kontaktować z trenerem, który daje panu informację, dzięki czemu nie musi pan śledzić, śledzić rynku i ponownie oszczędza pan czas, no bo jednak, żeby inwestować, to wiedza jest kluczowa. Czy interesowałaby pana taka właśnie współpraca z trenerem?
E, no interesowałaby jak najbardziej.
Mhm. Dobrze. Miał pan kiedyś jakieś doświadczenie właśnie odnośnie inwestycji?
E, no ale to kiedyś jakieś takie, że, że kolega tutaj widziałem, jak handluje, tak? Dawno temu, tam ze z pięć lat temu. I to jedyne moje doświadczenie.
Pięć lat temu. Właśnie yy, dlatego oferujemy szkolenia inwestycyjne, bo jednak, żeby zacząć inwestować, najważniejsza jest wiedza, bo jeżeli wchodzi się na głęboką wodę samemu, no to ryzyko jest, ryzyko utraty pieniędzy jest zdecydowanie większe niż, niż właśnie przy pomocy trenera. Może pan wejść właśnie na maila, bo wysłałam informację.
Mm, Dobra. To już sprawdzam mail.
A pan działa na komputerze czy na telefonie?
E, Na komputerze.
Dobrze, super. Powinien być od edutrading. Może, może pan spa- sprawdzić w ofertach lub w spamie, bo czasami tak przeskakuje.
O, dobra.
Może jest?
E, Od...
Tak?
Dokładnie, to ja. Otworzył pan maila?
No to otworzyłem. Tak. E,
Dobrze. I widzi pan y, taką panią z komputerkiem i zielony napis dowiedz się więcej?
tak, widzę.
Dobrze, to klikamy to dowiedz się więcej.
Dowiedz się więcej. Kliknąłem.
Mhm. Tak. I co się panu teraz pokazało?
Mhm. E, No strona jakaś edutrading kropka com.
Mhm. Tak. I też taka pani z komputerkiem ponownie, w okularach.
Tak, dokładnie.
I, i pod spodem ma pan na białym tle sprawdź następujących brokerów.
E, tak, jest F, F X Choice, Financero jakieś, Octa F X.
Widzi pan to? Tak.
Mhm.
Tak. To tak jak panu y, mówiłam, przy wyborze brokera z platformy Xsite szkolenie jest darmowe. I których pan widzi z platformy Xsite?
A jak to poznać?
Pod spodem, pod spodem, pod y, brokerami są nazwy ich właśnie platform.
Aha.
Tak. Widzi pan jakieś Xsite?
No to jakiś Waren Bowie
Tak. Jeszcze powinien być jeden.
i Financero.
Dobrze. Teraz panie Antoni, którego pan wybiera do sprawdzenia?
E, no nie wiem, no na przykład ten Financero, ten pierwszy.
Dobrze, no to sprawdźmy ten Financero. To klikamy w tą właśnie ikonkę Financero
Klikamy w ikonkę, tak.
i co się panu pokazało?
Formularz rejestracyjny, żeby się zarejestrować.
Dokładnie, ale, ale jeszcze obok coś powinno być, bo zanim rejestracja, to najpierw bezpieczeństwo, czy on na pewno jest legalny.
No i z lewej, z prawej mam ten formularz rejestracyjny, a z lewej, że y, napis regulowany pośrednik przez C S E C.
Tak, tak, dokładnie, regulowany przez C I S E C, oczywiście. I teraz sprawdźmy, czy on na pewno nas nie kłamie i czy jest regulowany, więc wejdźmy, otwórzmy następną kartę
Mhm.
i, i wpiszmy k n f kropka gov kropka p l. Gov przez V oczywiście. Czy pan wie, co to jest za strona? K N F?
No K N F nie, nie wiem, ale wiem, że G O F, no to te urzędowe wszystkie, tak?
Oczywiście, tak, to bardzo dobra odpowiedź. Jednak K N F to jest Komisja Nadzoru Finansowego, która nadzoruje na przykład pana bank. Ma, ma pan pewnie konto w banku, prawda?
Mam, oczywiście, tak.
No tak. I właśnie dzięki temu, że pana bank nadzoruje K N F, pana pieniądze są tam bezpieczne. Tak.
No, rozumiem.
I jest już...
Czyli jakby, czyli jakby nie, nie nadzorował, to by nie były bezpieczne.
No, nie, nie działałby wtedy bank legalnie w Polsce.
Aha. Rozumiem.
Czy, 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 czuł czy czułby pan się bezpiecznie w takim banku, który no, nie działa legalnie w Polsce?
No dobrze. Wie pani, według mnie to wszystkie banki to złodzieje, tak?
Ale dlaczego pan tak myśli? Coś się wydarzyło kiedyś? Jakaś przykra sytuacja? Czy, czy co się stało?
Nie, no tak jest po prostu. No tak uważam, no a nie jest tak?
Że bank... No ale jak pan ma pieniądze na koncie, to one znikają same z siebie? Czy, czy pan nad nimi sprawuje kontrolę?
No e, nieraz, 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 nieraz znikają, no. <laughs> Jak, no, jak żona pójdzie na zakupy na przykład.
Tak? No, no właśnie, tak myślałam. Tak myślałam, panie Antoni. No ale jednak no bez żadnego potwierdzenia nie znikają, prawda? To właśnie dzięki K N F.
Ona tylko idzie, idzie na zakupy, mówi mi, że idzie na zakupy, ale ja nie mam pewności, co kupiła, więc moim zdaniem bez potwierdzenia.
Dobrze, i panie Antoni, <laughs> to później można torby sprawdzić, panie Antoni.
A ja wiem, czy wszystko przyniosła.
<laughs> Może w piwnicy schowała i udaje, że stare.
Kto ją tam wie? A, dobra, nieważne. Wróćmy do tematu.
Dobrze, dobrze, tak. Czyli jest pan na stronie K N F-u, tak?
Tak, tak, jestem na stronie K N F-u teraz.
Dobra. I widzi pan tam na górze takie O K N F, co robimy, podmioty, dane i opracowania.
Tak.
Widzi pan tak? Tak. To więc klikamy podmioty
Podmioty, klikamy, tak.
i pokazała się panu wyszukiwarka podmiotów.
Nie, to muszę kliknąć, tak. Kliknąłem.
Tak, wyszu- tak, klikamy właśnie w wyszukiwarkę podmiotów. I teraz wyświetliło się panu kategorię i szukana fraza, tak?
Mm, kategorie i szukana fraza. W kategoriach mam wybrane wszystkie.
Mhm. Tak, to bardzo dobrze, bo to takie automatyczne ustawienie. I teraz w szukanej frazie wpisujemy właśnie nazwę tego brokera, którego pan wybrał. Pamięta pan nazwę?
Finansero. No i tu mam skreślone Vista Brokers i mam nieskreślone Global Trade.
Dobrze. Tak, Global Trade. To teraz klikamy to Global Trade.
Kliknąłem i też tu pokreślone cały czas wszystko tutaj jest.
<laughs> No, bo zmieniali swoje nazwy, wie pan jak to jest.
Nie to... Aha.
Ta, tak jak u nas kiedyś były, kiedyś była Mila, teraz Delikatesy Centrum, to coś na tej zasadzie.
Mhm.
I pewnie zastanawia się pan, dlaczego Global Trade, a nie Finansero, skoro pan tak wpisał.
No tak.
No to powiem tak, Global Trade jest taką marką matką i ona pod spodem ma inne mniejsze firmy, czyli właśnie na przykład Finansero.
Aha.
I już wie pan, dlaczego jest Global Trade?
No rozumiem.
Tak jak Google i Alphabet.
No dobra, czyli oni są wpisani y, do tego K N F-u całego, tak?
Tak, tak, tak jak pan widzi, jest wpis pozytywny w rejestrze.
Oni są wpisani. Czyli są, są na pozytywny wpis ma, tak? Tak jak pani powiedziała.
Tak, dokładnie, mają pozytywny wpis.
Mhm. A
Mało tego, niech pan po, poszuka dodatkowe informacje.
dodatkowe informacje? Jakie dodatkowe informacje? Gdzie to jest?
Y, tutaj właśnie w tej tabelce pod spodem troszeczkę są dodatkowe informacje.
Mhm. Dodatkowe informacje. No, są jakieś adresy internetowe.
Tak. I jak pan widzi, tutaj jest bezpieczny link właśnie do tej strony Finansero. Czy, czyli prosto ze strony rządowej przechodzi pan na stronę brokera.
No, rozumiem.
Czyli, czyli to potwierdza...
A to y, możemy zostać jeszcze na tym K N F-ie na chwilkę?
Tak, oczywiście, tak, to, to nie koniec.
Bo ja tutaj mam pytanie.
To nie koniec, panie Antoni, słucham pana pytań. Już chyba nawet wiem, co to będzie za pytanie.
Bo tutaj... To niech pani odpowie. Jak pani wie, to niech pani odpowie.
Tak, pewnie państwo macierzyste Cypr pana zastanawia.
Nie, a właśnie, że nie.
A co pana zastanawia?
Niezgodność, jaką pani powiedziała.
Jaką niezgodność?
E, bo pani e, powiedziała, że jest pozytywny wpis, że K N F nadzoruje, reguluje, czy, czy tego typu.
Tak. Nie powiedziałam, że nadzoruję. Panie Antoni, powiedziałam, że...
Aha. Dobrze, ale powiedziała pani, że jest pozytywny wpis.
Y, dobrze. Tak, jest pozytywny wpis. Panie Antoni, już panu tłumaczę.
Aha.
Podmiot jest nienadzorowany przez K N F, ponieważ nie jest zarejestrowany w Polsce.
Mhm.
Dzięki temu, że pana bank nadzoruje K N F, pana pieniądze są tam bezpieczne. Tak.
No, rozumiem.
I jest już...
Czyli jakby, czyli jakby nie, nie nadzorował, to by nie były bezpieczne.
No, nie, nie działałby wtedy bank legalnie w Polsce. Podmiot jest nienadzorowany przez K N F, ponieważ nie jest zarejestrowany w Polsce.
Mhm. A to co?
Państwem macierzystym jest Cypr, czyli organ nadzoru to jest CySEC, czyli y, cypryjski odpowiednik K N F-u.
Aha.
A po prostu y, Finansero ma pozytywny wpis na K N F-ie, czyli w razie jakichkolwiek nieprawidłowości może się pan zwrócić do K N F-u, a nie lecieć na Cypr i, i tam się zgłaszać do CySEC-u.
A co wtedy? A co wtedy K N F zrobi?
Wtedy on się zajmuje tą sprawą. On przyjmuje całą odpowiedzialność za jakie, jakiekolwiek nieprawidłowości.
Mhm. Dobrze. Dobrze, to yy, wie pani co?
To są, to są organy, które trzymają pieczę nad bezpieczeństwem miejsca.
A co to? Rozumiem, rozumiem. A co to, co to znaczy w takim razie, skoro nie jest nadzorowany e, przez K N F, to co to, co to znaczy, że jest pozytywny wpis?
Mhm. Mhm.
Jest pozytywny wpis, to znaczy, że działają legalnie na rynku polskim.
Ale dlaczego pani...
Mimo tego, że mają swoją siedzibę za granicą.
Dobrze, prze, przepraszam bardzo, ale to teraz e, przejdę do ataku.
Mhm.
Bardzo przepraszam. E, przykro, przykro mi bardzo, że to akurat na panią trafiło, no ale pani, pani sama wybrała do mnie numer telefonu.
Słucham pana, słucham pana, śmiało. Nie ma sprawy, jestem silna.
E, no, nie wiem, nie wiem.
Dobra.
Moim zdaniem się pani rozłączy i tak dalej, ale zobaczymy.
Słucham pana.
Dobrze, wracając, wracając do tematu.
Tak.
Pani powiedziała przed chwilką, pozytywny wpis na stronie K N F to oznacza, że mogą legalnie działać w Polsce.
Tak.
Tak?
Tak, dokładnie. Tak.
E, a tutaj ten wpis, który pani mi pokazuje, to jest wpis podmiotu nienadzorowanego przez K N F i ten wpis informuje jedynie o tym, że w Cyprze, na Cyprze czy gdzieś tam indziej ta firma, tamten, tamten podmiot, taki rodzaj K N F-u się tym zajmuje.
Mhm. Mhm. Tak.
I K N F, nasz polski, nic do tego nie ma.
Ma bardzo dużo. Niech pan zobaczy pod spodem.
Nie ma nic. To teraz kontynuuję mój, mój wywod.
Dobrze.
E, dodzwoniła się pani do grupy niedlascamu kropka p l. Nie wiem, czy pani słyszała, czy nie. Jeżeli pani nie słyszała, zapraszamy do nas na kanał na YouTube. Wystarczy wpisać nie dla scamu.
Nie dla scamu. Mhm.
Tak, nie dla scamu. Scam, czyli po angielsku oszustwo.
Pan.
E, generalnie, tak samo jak pani w tym momencie, tłumaczy się Fortissio.
Mhm.
E, identycznie.
Fortissio. Mhm.
Natomiast niech pani sobie zobaczy nasz materiał o Fortissio. Właśnie dotyczył tego. I to, co pani sprzedaje takie informacje klientom.
Pierwsze słyszę o Fortissio. Może mi pan jeszcze wytłumaczyć, co to jest to Fortissio, bo, bo, bo nie słyszałam.
<laughs> Naprawdę? Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Aha, nie, no okej, dobra, no nie, nie. To też tego typu jak te, to, to co pani, pani mi tutaj próbuje sprzedać, jakieś, jakieś tego typu firma, też z Cypru, nieważne, niech pani, niech pani po prostu sobie wbije, jeżeli jest pani ciekawa, niech pani sobie wbije nie dla scamu, tak, na, na YouTubie i zobaczy, zobaczy film konkretnie o Fortissio, dokładnie tak samo jak pani teraz, odnośnie tych wpisów, tłumaczą się oni.
Mhm. Mhm. Dobrze, ale, ale jaki, jaki to ma związek ze mną, panie Antoni?
Natomiast, momencik, już pani mówię, już, już do brzegu idę.
Tak, dobrze, słucham, słucham.
Tam jest również rozmowa z K N F-em dotycząca właśnie tego.
Mhm.
I to, co pani mnie powiedziała na temat tego, że K N F ma bardzo dużo i tak dalej, to niech pani posłucha, co w rzeczy, jaka jest prawda, jaka jest rzeczywistość.
Dzień dobry, dodzwoniliście się Państwo na infolinię Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego.
Nadzoru Finansowego, słucham.
Wie pani co, mam takich kilka pytań odnośnie firm, które oferują pewne inwestycje w internecie.
Jest to podmiot, który jest nadzorowany bezpośrednio przez grecki odpowiednik Komisji Nadzoru Finansowego. Nie jest on bezpośrednio nadzorowany przez K N F.
W jaki sposób mam to interpretować?
Tak.
Że państwo jako organ państwowy raczej odradzacie y, transakcji z tą firmą? Czy, czy uznajecie, że to jest...
My nie możemy rekomendować tutaj ani odradzać. To już do pana decyzji, czy pan chce tutaj współpracować z tym podmiotem, czy też nie.
Ostatnie pytanie mam do pani. Czy K N F, pani powiedziała, że już nie nadzoruje, tak?
Mhm.
Ale czy reguluje?
Nie, ten podmiot zgłosił swoją działalność do Komisji Nadzoru Finansowego. Wynika to z przepisów prawa, natomiast to jest podmiot działający na zasadzie swobody działalności tutaj w państwach E O G. Natomiast w związku z tym, że państwo macierzyste tego kraju, Grecja, to nie jest podmiot, który my bezpośrednio nadzorujemy, tylko grecki organ nadzoru. Tak jakby odwrotnie, po, po działalność założoną w Polsce i została prowadzona byłaby w Grecji, to wtedy też musiał, tutaj polska firma musi do greckiego nadzoru zgłosić notyfikację, że, że działa na terenie Grecji.
Czyli w razie czego jakichś wątpliwości, to należałoby się zwrócić do K N F-u tam ichniejszego w Grecji, tak?
Do odpowiednika, tak, greckiego. Może pan też zgłosić do nas, tylko że nasze działania polegają na tym, że my po prostu przekażemy to organowi greckiemu.
Proponuję następnym razem zaznajomić się, co jest prawdą, co niekoniecznie i nie wciskać kitu klientom.
Pa, pa, proszę pana, pan, pan przekręca moje słowa. Ja powiedziałam, że ma pozytywny wpis do K N F-u i że to ma dużo.
Zgadza się.
Finansero ma pozytywny wpis na K N F-ie, czyli w razie jakichkolwiek nieprawidłowości może się pan zwrócić do K N F-u, a nie lecieć na Cypr i, i tam się zgłaszać do Tajseku.
A co wtedy, a co wtedy K N F zrobi?
Wtedy on się zajmuje tą sprawą. On przyjmuje całą odpowiedzialność za jakie, jakiekolwiek nieprawidłowości.
Dobrze. K N F, nasz polski, nic do tego nie ma.
Ma bardzo dużo.
Czyli w razie czego jakichś wątpliwości, to należałoby się zwrócić do K N F-u tam ichniejszego w Grecji, tak?
Do odpowiednika, tak, greckiego. Może pan też zgłosić do nas, tylko że nasze działania polegają na tym, że my po prostu przekażemy to organowi greckiemu.
Ma pan,
Tylko tyle, że nie jest to ani pozytywny, ani negatywny.
pan, mi, pan mi wkłada, pan mi,
To jest informujący. Rozumie pani różnicę?
pan mi wkłada, tak, to, to jest pozytywna informacja.
To nie jest, to nie, nie. To nie jest żadna informacja, to jest tylko informacja.
To jest pozytywna informacja.
Nie, nieprawda. To jest informacja, to...
Wpis, wpis do K N F-u jest pozytywną informacją.
<laughs> ale to nie jest wpis do K N F-u. To, to pani, to nie jest wpis do K N F-u.
To jest wpis do K N F-u, jest tam na stronie K N F-u.
Jest na stronie K N F-u informacja, nie wpis, tylko informacja, że taki podmiot jest nienadzorowany przez K N F. To nie jest pozytywny ani negatywny. To jest pierwsza rzecz odnośnie K N F-u.
Mhm.
Natomiast druga rzecz odnośnie tego, a tak a propos tego, co, co przed chwilką ten, że ja niby zmieniam, e, przekręcam słowa, które pani powiedziała. Czy ta rozmowa jest rejestrowana?
Nie, nie wiem, dowiem się za chwilkę, ale pewnie nie.
Rozumiem, że ciężko było <laughs> wymyśleć odpowiedź. No dobra, przyjmijmy, przyjmijmy, że nie, to, to okej, nie będę, nie będę drążył tematu. Nie, tak poważnie.
Nie wiem, proszę pana, ja...
Dobrze, dobrze.
Panie Antoni, to pan...
Tak poważnie. Edward Gierek z tej strony, Grupa Nie dla Skamu. Tak, tak poważnie, bardzo proszę, żeby pani zwróciła uwagę i żeby nie, nie wciskała pani ludziom nieprawdy, bo ci ludzie niejednokrotnie tracą.
Mhm. Ale jaką nieprawdę ja powiedziałam, panie Antoni?
Na przykład odnośnie tego, co pani powiedziała, to nie jest pozytywny wpis, to jest informacja na stronie K N F. To jest poprawna, poprawny tekst, który powinna pani powiedzieć.
Panie Antoni, mogę coś powiedzieć?
Oczywiście.
Jedno zdanie chcę powiedzieć, dobrze?
Mhm.
Jest, jest napisane pod spodem według dyrektywy, do czego ma licencję ten broker. Widzi pan?
Dobrze. Gdzie, gdzie, te, gdzie? W którym? No, według dyrektywy, no.
Tam pod tym dodatkowe informacje, załącznik do dyrektywy, tak.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Tak, dokładnie.
Mhm. Mhm.
I widzi pan?
Ale co widzę?
No proszę, proszę sobie przeczytać, do, te, do czego ten broker ma prawa.
Ja wiem do czego, tylko jeszcze raz pani powtórzę. Broker zgłosił się u siebie lokalnie, czyli na Cyprze, do swojego K N F-u, tam cypry, cypryjskiego i ten, i nasz K N F, i, na, i nasz K N F po prostu publikuje informacje, które podaje mu tamten broker.
Oczywiście, że tak. Tak, dokładnie. Tak jak panu powiedziałam. Mhm.
I teraz, jeżeli cokolwiek się wydarzy, to jeżeli na przykład pani inwestuje u tego brokera i teraz pani ma jakieś pretensje, jakiekolwiek pretensje, coś, coś jest nie tak i tak dalej, ma pani pretensje, idzie pani do naszego K N F-u, a ten nasz K N F jedyne co może zrobić, to to samo co pani, czyli zgłosić się do tamtego K N F-u.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nic innego. Ten broker, ten co pani mówi, że jest tutaj przez polskie prawo licencjonowany, nie jest. Nie jest i nasz K N F nie ma nic do tego i pani nie pomoże. I to chce pani przekazać.
Ale ja tego nie powiedziałam.
A pani właśnie powiedziała.
Pan, pan ponownie przekręca moje słowa, panie Antoni. Finansero ma pozytywny wpis na K N F-ie, czyli w razie jakichkolwiek nieprawidłowości może się pan zwrócić do K N F-u, a nie lecieć na Cypr i, i tam się zgłaszać do Tajseku.
A co wtedy, a co wtedy K N F zrobi?
Wtedy on się zajmuje tą sprawą. On przyjmuje całą odpowiedzialność za jakie, jakiekolwiek nieprawidłowości.
Dobrze.
Pan ponownie przekręca moje słowa, panie Antoni.
No to jeżeli tak jest, okej, to teraz pani powiem tak. Ta rozmowa może z pani strony nie jest rejestrowana. Z naszej strony jest rejestrowana i ta rozmowa jak najbardziej bardzo zgadza się i ta rozmowa, tak samo jak o Fortisio, będzie upubliczniona, także w ciągu tygodnia, półtora będzie mogła pani się posłuchać, tylko oczywiście ze względu na RODO e, pani dane, jeżeli się pani przedstawiła, bo nie pamiętam, e, nie będą podane i pani głos też będzie zmieniony.
Bardzo dobrze. Ale panie, panie Antoni, panie Antoni, ja nie wyraziłam zgody na nagrywanie.
Ale na nagrywanie nie musi pani wyrażać, bo nie ma, nie ma takiego obowiązku.
Dobrze, a, a pan jest prawnikiem, że pan wie takie rzeczy?
Nagrywać mogę co chcę, gdzie chcę, kiedy. Na ten temat akurat muszę wiedzieć, bo to robię, wykonuję za- zawodowo. Tak samo jak pani powinna wiedzieć, że nie, nie może pani y, wprowadzać klientów w błąd, co pani zrobiła.
Dobrze, dobrze. Ale panie Antoni, ja nie wprowadziłam pana w błąd.
No, skoro pani tak uważa, ale ja nie przekręciłem ani jednego.
Proszę ponownie nie przekręcać moich słów.
Ja się uczepiłem dokładnie tych słów, które pani powiedziała. Pani powiedziała, zacytuję jeszcze raz, ta firma, ta Global Trade ma pozytywny wpis na stronie K N F-u.
Dobrze. Mhm, tak. Mhm.
Ja pani udowodniłem już trzy razy, że te, te słowa wprowadzają klienta w błąd, bo to nie jest ani pozytywny, ani negatywny.
Tak.
To jest wpis informacyjny tylko.
Dobrze, panie Antoni, rozumiem, rozumiem. Mhm. Jest, jest to pozytywna informacja, przez to, że, że jest taka w ogóle notyfikacja.
I tyle, i tyle mam do powiedzenia. To nie jest pozytywne, no nie, nie wierzę.
Tak, jest, jest, panie Antoni.
Nie, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. <laughs>
Dobrze. Dobrze, panie Antoni. Mam nadzieję, że będę sławna na YouTubie.
E, Zrobiła pani mi dzień, naprawdę, zrobiła mi pani piątek.
Życzę... Mi, mi pan też zrobił piątek.
<laughs>
Mam nadzieję, że pana weekend będzie tak samo wspaniały jak mój piątek. E, życzę panu wszystkiego dobrego.
Zapraszamy naprawdę, naprawdę zapraszamy do nas na kanał.
Życzę panu wszystkiego dobrego, samych oczywiście sukcesów finansowych i do widzenia, panie Antoni.
Dziękuję, do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.